Adrian Stokłosa, to jest Rozmowa Dnia. Dzień dobry Państwu. A Państwu moim gościem jest dzisiaj pan Tomasz Winiecki, prezes Stowarzyszenia Lubuskie Trójmiasto. Dzień dobry.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Panie prezesie, co musi się wydarzyć, żeby projekt finalnie warty blisko 200 milionów złotych, z którego według zapowiedzi w 2029 roku miało korzystać blisko 200 tysięcy Lubuszan, upadł? I to upadł tak z takim wielkim hukiem.
Zacznę od początku. Przez ostatnie kilka miesięcy jako stowarzyszenie, jako zrzeszone samorządy przygotowywaliśmy się do tego projektu. Pozyskiwaliśmy wszystkie wymagane dokumenty i załączniki, w tym najważniejsze, czyli decyzja środowiskowa. Oprócz tego zgody wodnoprawne, opinia z programu Natura 2000, podpisaliśmy umowę, list intencyjny ze stroną niemiecką, że ten projekt będzie służył również turystom niemieckim. Podpisaliśmy porozumienie ramowe pomiędzy wszystkimi podmiotami. To była ta część umowy, którą realizowaliśmy, ponieważ jako stowarzyszenie podpisaliśmy umowę z firmą wykonawczą na po pierwsze przygotowanie studium wykonalności i analizy kosztów i korzyści. To było po stronie firmy wykonawczej, po naszej stronie były te dokumenty, o których mówiłem. Zadaniem firmy było syntetyczne przełożenie swoich własnych opracowań, swoich własnych modeli ruchowych, popytowych i tych dokumentów, które my dostarczyliśmy, na język projektowy w konkursie z programu Feniks.
I ten projekt trafił do Centrum Unijnych Projektów Transportowych, który podlega Ministerstwu Transportu, i ta instytucja tak naprawdę dysponuje pieniędzmi unijnymi, które są przeznaczone na transport i komunikację. Tutaj ta firma miała złożyć ten wniosek i go nie złożyła. Dlaczego?
Dokładnie tak. To jest przedmiotem naszych analiz. My też chcielibyśmy wiedzieć, jakby dlaczego zdarzyło się coś, co nie miało prawa się zdarzyć. Żeby złożyć wniosek do tego konkursu, należy skorzystać z takiego dedykowanego programu do tego, to on się nazywa WOT 2021. I firma poinformowała już po momencie złożenia tego wniosku nas oraz instytucję zarządzającą, że w czasie procedury aplikacyjnej miała problem techniczny przy...
Bo żebyśmy uściślili, termin był do 31 stycznia, jeśli dobrze pamiętam, tak?
Dokładnie tak, dokładnie tak.
A kiedy firma zdecydowała się ten wniosek wysłać na ostatnią chwilę?
Tak, ale to też nie jest nic takiego, co się nie dzieje w tego typu wnioskach, ponieważ razem z nami w tym samym momencie 9 innych podmiotów również aplikowało. Stało się to tak dlatego, że ostatnie dokumenty, czyli decyzję środowiskową, udało nam się pozyskać w dniu 30 stycznia, a 31 stycznia o godzinie 14:50 podpisaliśmy, ostatni podmiot podpisał nasze porozumienie ramowe. To był ten moment, w którym my przesłaliśmy komplet dokumentów dla naszego wykonawcy. On oczywiście wcześniej już pracował nad tym wnioskiem. On był w większości, w 99% już wprowadzony do systemu. Pozostało jeszcze tylko załączenie tych ostatnich załączników, które wysłaliśmy.
Summa summarum nie udało się tego złożyć w terminie. Rozumiem, że był też czas na odwołanie i to odwołanie też zostało odrzucone.
Odwołanie zostało odrzucone 10 marca. Dostaliśmy ostateczną odpowiedź od instytucji zarządzającej i instytucja zarządzająca wskazała na to, że no właśnie w tym samym momencie 9 innych podmiotów również aplikowało, zrobiło to skutecznie, a regulamin konkursu jest zero-jedynkowy. Nie przez ePUAP, tylko przez dedykowany system należy złożyć ten wniosek. Jeżeli nie zrobi się tego przez ten właśnie system, to wniosek jest odrzucony. Kiedyś tak było, że można go było wysłać ePUAP-em, można go było uzupełnić. Tutaj to ten regulamin stanowił bardzo jasno. System, nie ma dokumentu w systemie, nie ma wniosku.
Jako Lubuskie Trójmiasto rozmawialiście już z firmą, która miała ten wniosek złożyć, z tą firmą, której powierzyliście tę misję. Co oni powiedzieli? No bo wiadomo, że dla nich to też jest pewnie niekomfortowa sytuacja, no bo pewnie zaraz pan też o tym powie, to skończy się w sądzie.
Zapewne tak. My wspólnie z wiceprezydentem Jarosławem Flakowskim w pierwszym dniu roboczym, kiedy okazało się, że firma nie złożyła tego wniosku, wcześniej rano byliśmy już w drodze do Warszawy, jednocześnie będąc w kontakcie i z instytucją zarządzającą, i z tą firmą. Zadaliśmy od razu szereg pytań. No to była bardzo trudna i emocjonalna rozmowa, no, ponieważ nie został złożony projekt, nad którym zrzeszone samorządy Lubuskie Trójmiasto pracowało przez kilka miesięcy, poświęciło na to dużo czasu i zasobów i wtedy na gorąco dyrektor zarządzający na szereg naszych pytań odpowiedział, że on na dziś nie jest w stanie nam odpowiedzieć, co się wydarzyło i dlaczego ten wniosek nie został złożony. No ale oczywistym było, że wina leży po stronie wykonawcy, bo też my Jasno to zapisaliśmy w umowie. To z punktu widzenia prawnego to była koniunkcja, to znaczy przygotowanie studium wykonalności i analizy kosztów i korzyści, i przygotowanie wniosku, i złożenie wniosku. I teraz my jesteśmy już po szeregu rozmowach z prawnikami. Jesteśmy przekonani, że ta prawda obiektywna i prawda procesowa jest po naszej stronie.
No ale to firma też nie sfinansuje szybkiej kolei aglomeracyjnej Lubuskiego Trójmiasta. No tutaj chyba też musimy mieć tę świadomość.
To jest dla nas, oczywiście to jest dla nas gorzka satysfakcja, że mamy rację, bo to nie było naszą intencją siedzenie na sali sądowej i dochodzenie naszych praw, tylko naszą intencją było budowanie tych przystanków. I no, taki pierwszy nasze odczucia jako członków stowarzyszenia to była oczywiście złość i frustracja, która też no, przerodziła się w taką sportową złość, że no dobrze, firma zawiodła, nie udało się w pierwszym etapie, ale to też nie jest tak, że jest jeden konkurs i na tym kończymy.
No właśnie chcę dopytać tutaj, no bo też wszyscy mówimy o tym, rozgorzała też dyskusja na ten temat, bo o Skalcie mówi się od lat. To dziś był też fundament i spoiwo Lubuskiego Trójmiasta. To chyba też nie jest do końca tak, właśnie o to pytam wprost, że cały projekt pod tytułem Skalt był postawiony na karb jednego konkursu, bo też trzeba podkreślić to, że to był konkurs, to też nie było oczywiste to, że tutaj te pieniądze są już tak naprawdę przeznaczone dla województwa lubuskiego, dla Lubuskiego Trójmiasta.
Nie, absolutnie nie. I to od razu też, jeżeli mogę, pojawiło się kilka takich informacji w przestrzeni głównie mediów społecznościowych, które no nie do końca mają pokrycie w faktach. To znaczy, po pierwsze, sama wartość projektu. On rzeczywiście, ta wartość się zmieniała. Ostatecznie projekt w całości brutto jest warty 189 milionów, z tego my wnioskowaliśmy o 107 milionów. Pojawiła się informacja, że to jest pół miliarda, 300 milionów. Ta wartość ostateczna wynika z tego, że ten projekt musiał zostać urealniony. Kiedy my go przedstawiliśmy w tej takiej wersji najwyższej, postulowanej, idealnej zarządowi PKP PLK, i oni też mieli oczywiście wgląd w analizy ruchowe i w takie przewidywania popytowe pasażerskie, PKP PLK powiedziała bardzo twardo, jednoznacznie, że z tymi wartościami, które widzimy, oni nie są w stanie wejść do tego projektu, ponieważ rachunek ekonomiczny przystanku na przykład budowanego za 18 milionów, który wygeneruje 0,5 pasażera na jeden pociąg, jest dla nich nieakceptowalny. I po tym komunikacie tak naprawdę kilka miesięcy temu ten projekt był już do zamknięcia. Ale dzięki, muszę o tym powiedzieć wprost, determinacji prezydenta Marcina Pabierowskiego, którego poprosiłem o pomoc i który tej pomocy absolutnie nie odmówił, Posła Waldemara Sługockiego i też na pewnym etapie pani poseł Mai Nowak. Udało się wrócić do stołu negocjacyjnego, do takich twardych, naprawdę twardych i trudnych negocjacji z naszym największym partnerem i też beneficjentem tego konkursu, czyli PKP PLK, i ostatecznie udało nam się 18 grudnia osiągnąć kompromis i nakreślić taki realny zakres rzeczowy tego projektu z tą końcową kwotą 198 milionów. Druga informacja w przestrzeni medialnej, która się pojawiła, to to, że straciliśmy szansę, znaczy straciliśmy 85% dofinansowania, co nie jest do końca prawdą, ponieważ to jest taka historyczna wartość z POIS-u. W konkursie, w programie Feniks rzeczywista stopa dofinansowania to jest do 70%, to jest taka semantyczna sztuczka, to słówko do, ponieważ instytucja zarządzająca tak naprawdę może jeszcze to zmienić in minus.
Czy może być 20, a może być 70, tak?
Może być, tak, może być to mniejszy poziom i w tym konkursie VAT był niekwalifikowalny, co oznacza taki realny poziom, jeżeli mówimy o 70% dofinansowania, to realny poziom dofinansowania to był 56,9%. Do tego też pojawiła się informacja o tym, że te pieniądze były gwarantowane. To też nie jest prawda. Nigdy nie było tak, że to jest otwarta formuła konkursowa, do której startują też inne podmioty.
No ale to, żebyśmy też powiedzieli, bo mam wrażenie, że tutaj jest bardzo dużo niedopowiedzeń i wszyscy bazują na tym, że ten projekt się już zakończył.
Mhm.
On się zakończył, czy się nie zakończył? Bo wiemy już na pewno to, że w 2029 roku, tak jak pierwotnie planowano, no to się nie ziści, tak? No nie ma naturalnych szans.
Są szanse, absolutnie są szanse. Ten projekt był założony w bardzo długim horyzoncie czasowym. I to też nie jest tak, że w CUPcie te konkursy, które są ogłaszane na rozbudowę infrastruktury, nie tylko w CUPcie, ale też są pieniądze regionalne, te konkursy są ogłaszane na bieżąco. My mamy nasz projekt, jesteśmy gotowi, jest przeliczony, jesteśmy gotowi go.
To byliście na to przygotowani, że może będzie trzeba korzystać z innych konkursów, z innych źródeł finansowania tej inwestycji?
Zawsze z tyłu głowy mieliśmy, że możemy tego konkursu nie wygrać. To zostało przedstawione w ten sposób, jakoby Lubuskie Trójmiasto miało te pieniądze gdzieś tam w specjalnej szufladzie w Warszawie przygotowane i gwarantowane tylko dla nas, ale to absolutnie tak nie funkcjonuje. To był trudny konkurs, do którego startowały też inne podmioty. Jeszcze w przestrzeni medialnej pojawiła się informacja o tym, że samorządy straciły ponad 1 000 000 złotych z tytułu honorarium dla firmy wykonawczej. To też jest nieprawda, ponieważ w momencie, w którym wniosek nie został złożony, ja jako prezes Lubuskiego Trójmiasta, reprezentujący samorządy, też stojący na straży pieniędzy publicznych, uznałem, że przedmiot umowy nie został wykonany, dlatego te pieniądze, oczywiście nie zapłaciliśmy firmie za całość tego projektu przed, Ja te środki zwróciłem na konta samorządów, więc uszczerbek w majątku samorządów, nie ma uszczerbku w majątku samorządów. I jeszcze pojawiła się taka informacja o tym, że straciliśmy też środki na tabor. Nigdy w tym konkursie nie było mowy o tym, że możemy się starać o tabor. To znaczy to nie szło równolegle i że budujemy przystanki, budujemy węzły i jednocześnie wnioskujemy o szynobusy i pociągi.
Muszę dopytać tutaj o reakcję. Też mówił Pan o reakcji Marcina Pabierowskiego, ale jest tam też prezydent Nowej Soli Beata Kulczycka, jest burmistrz Sulechowa Wojciech Sołtys. Jaka była ich reakcja na to, co się wydarzyło? Jesteście gdzieś tutaj, macie wspólny pogląd na to, co się wydarzyło i jaka powinna być przyszłość?
Tak, przedstawiliśmy to wspólnie na konferencji prasowej w piątek. Oczywiście to złość, frustracja i takie poczucie, że to absolutnie nie miało się prawa zdarzyć. Ale też ta złość i frustracja, ona przekuwa się w determinację do tego, żeby pomimo tego kryzysu, w którym znalazł się ten projekt, pomimo tego realizować go w oparciu o to, co się pojawi, bo jesteśmy przekonani, że w niedługiej perspektywie jeszcze w ramach tych obecnie obowiązujących ram, wieloletnich ram finansowych Unii Europejskiej, te konkursy będą i będziemy startować.
Pytam o to też nie przez przypadek, ponieważ kilka miesięcy temu, jak mieliśmy okazję rozmawiać w naszym studio, mówił Pan o tym, że SKALT jest taką podstawą funkcjonowania i dalszej takiej szerokiej współpracy w ramach lubuskiego Trójmiasta. No dzisiaj jest tutaj pewna rysa się na tym pojawiła.
Tak, ale Lubuskie Trójmiasto, proszę pamiętać, że przede wszystkim jest tym formalno-prawną podstawą do ZIT-u, czyli do środków 210 milionów, które mamy podpisane na mocy strategii, która nas wiąże z Urzędem Marszałkowskim Województwa Lubuskiego. I tutaj na dzień 30 stycznia mamy zakontraktowane już 67 milionów, czyli 30% środków, które mamy wydać. I te projekty, które spinają również, nie SKALT miał spiąć Lubuskie Trójmiasto, ale realizujemy szereg projektów w ramach Lubuskiego Trójmiasta, które też no, to Lubuskie Trójmiasto konstytuują, tak? Właśnie.
No czyli lubuskie Trójmiasto żyje. Macie, nie wiem, czy macie dobrze, ale na pewno żyje. Na koniec chciałem jeszcze zapytać o te informacje, które się pojawiły właśnie w przestrzeni publicznej, bo tak dość ostro chyba zostaliście zaatakowani jako lubuskie Trójmiasto. Może nie personalnie w stosunku do pana jako prezesa, ale gdzieś tam były różne przytyczki ze strony byłego prezydenta Zielonej Góry Janusza Kubickiego. Widzi pan tylko na tym jakieś argumenty merytoryczne, czy raczej jest to takie bicie piany, mówiąc wprost?
Jest to dowód jakiejś frustracji, ale
Znaczy, bo tam było powiedziane, no ja zrobiłem wszystko, co można było, żeby SKALT powstał, żeby to działało, no przyszli nowi i zepsuli. No tak to w skrócie wygląda.
gdybyśmy złożyli ten projekt tak, jak go otrzymałem, czyli w tej takiej, nazwijmy to, wersji maksymalnej, byłby to piękny projekt, który nie miał szansy realizacji. On musiał zostać urealniony i został urealniony i w ostatecznym rozrachunku udało nam się pozyskać dokumenty, co do których mówiono nam, że niemożliwe będzie ich pozyskanie. Projekt był przygotowany w takiej formie i w takiej wersji, jaka realnie miała szansę zaistnieć. Jestem przekonany, że ona zaistnieje w tym horyzoncie czasowym, który sobie założyliśmy.
I myślę, że każdy na to liczy. Bardzo dziękuję za rozmowę. Tomasz Winiecki, prezes Stowarzyszenia Lubuskie Trójmiasto, był Państwa gościem. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
A Państwu dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.